Ten nalot, moi drodzy, znajdujemy się na Blue Lagoon. Tam stoi nasz jacht w oddali, płynie z jakimiś kurewkami. I jak widzicie, jest tu dużo naszych znajomych. I no co, no teraz będziemy się bawić tutaj, skakać do wody i jakieś różne inne rzeczy robić, nurkować. I co, no za godzinę stąd odpływamy, więc widzimy się za godzinę.
Macie coś do powiedzenia? Dwie godziny już jedziemy. Dwie godziny jedziecie. Ja mam winko i dziurawą skarpetkę. Dziura w skarpecie. Chyba teraz wybieramy rzeczy. Chodź tu. Chodź tu i wybierz. No. Chodź. Chodź. Ile ona kosztuje? To i to? No to weź to i to. Weź to i to. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Dobra, idziemy dalej. Pierdolę.
Możemy Hela kupić.
Co to jest? Bierzemy, no to tak do wyjebania.
Mrak je, tražim svjetlo, ti spremaš ključ. U prazninu tonem, tvoj je dodir vruć. Dok mi diraš kosu, ja gledam te. Wow, wow, yeah, yeah. Sada pratim ritam tvoj. Wow, wow, yeah, yeah. Ovu pjesmu novi broj. Wow, wow, yeah, yeah. Ako želiš, bit ću ja. Wow, wow, yeah, yeah. Program tvog kompjutera. Wow, wow. Oh.